Siema, ja jestem Radojones. Dzisiaj zostało wprowadzone do Vehicle Legends nowe auto, czyli G M W N jeden i jest to takie bardzo stare B M W. Jak widzicie, w tej grze mam sześć milionów kasy. I z jakiego powodu tyle kasy ja posiadam? Moi drodzy, jakiś czas temu nagrałem film, w którym wam przedstawiłem takie Ferrari. W Vehicle Legends wszystkie Ferrari zostały usunięte, ponieważ mają dodawać teraz licencjonowane samochody i zostało zwrócone sto dwadzieścia pięć procent wartości. Ale ten samochód kosztował czterysta tysięcy, a mi dali z pięć milionów, więc bardzo fajnie będę miał na różne filmy. Więc teraz Ether Dealership, no i czas znaleźć ten samochód. No i jest on właśnie tutaj. Okej, on się tak prezentuje, no takie stare B M W, tak? No, może być. Nawet jakiejś tam niskiej prędkości maksymalnej to on nie ma, trzysta pięćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Oczywiście, że do mojego Jesko to się raczej nie umywa, ale daje całkiem ok wynik. Nie wiem, tutaj kolor czerwony czy niebieski. Taki myślę, że najbardziej pasujący do tego samochodu. O, nie będzie, e, niebieski kolor. A dosyć słaby dźwięk silnika ma. No, nie podoba mi się. Dobra. Całkiem ok. E, tutaj prawdopodobnie te pop-upy. Tak. L, gdzie pojawia się, znika. Środek prezentuje się w taki sposób. No jak ja nie lubię jakoś w-, wnętrz w starych samochodach, przyznam. Jak stare samochody często potrafią być ładne, no to wnętrza akurat jest to zbyt ładne. Okej, dobra, teraz trzeba wejść. No i oczywiście najlepszy wyni-, wyścig, czyli Around the Map. Więc lecimy, jest to wyścig moim zdaniem najlepszy po prostu. I na końcu tylko się spada z prędkością, bo jest to taki potężny zakręt. Okej. trzy, dwa, jeden, start! Lecimy. Okej. No już dwieście. Piąty bieg. Około trzysta kilometrów, tam trzysta pięćdziesiąt pojeździć. No więc nie wiem, czy to jest jakiś super wynik. Jeszcze później zobaczę, ile jeździło Porsche. To chyba była tańsza od tego B M W. No a te B M W to jest ogólnie taki bardzo rzadki samochód, tak? E, no, nic dziwnego, że taki drogi. Okej. Tutaj niestety, e, czasami zwalnia się z prędkością. Dobra, tutaj przez jakiś czas naprawdę będzie spoko. Lekki zakręt, chyba bez driftu nawet go pokonam. No, okej, lecimy. Może te trzysta pięćdziesiąt się osiągnie. O, osiągnąłem. Teraz właśnie trzysta pięćdziesiąt.
Ten zakręt trzeba będzie tak zrobić. O, zazwyczaj to robiłem po tym hamulcu ręcznym się wywalałem, a jednak wystarczy normalnie jeździć. Dobra. Jest prędkość maksymalna teraz nitro. trzysta siedemdziesiąt dziewięć chyba było. Okej, to w miarę naprawdę spoko, ale wygląd tego B M W jest naprawdę bardzo fajny. Dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Lecimy. Teraz taki wyścig z zakrętami, e, czas zrobić. No taki bardziej skillowy powiem, bo tamten to jest najłatwiejszy wyścig praktycznie, a bardzo dużo kasy za niego dają. Są tutaj zakręty, są dwa okrążenia. Więc troszeczkę wy-, więcej wymaga ten wyścig od gracza. A chociaż ta gra za bardzo od gracza nie wymaga, bo tutaj nie widzę zastosowania pada i gram na klawiaturze i myszce. Mimo tego, że w gry samochodowe powinno się grać przy-, minimum na padzie, a w niektóre na kierownicy. Oczywiście kierownica to nie jest, wiecie, jakiś Need for Speedu, bo to, to nawet nie mają realistycznych systemów samochodów. No. Unbound to w ogóle ostatnio kupiłem, to dzi-, bardzo dziwnie mi się w to gra. Okej. Dobra, już osiemdziesiąt cztery procent, osiemdziesiąt sześć procent, osiemdziesiąt dziewięć procent, dziewięćdziesiąt jeden, no i proszę bardzo, już koniec wyścigu. Ostatni checkpoint. No dwanaście tysięcy kasy, nie powiem, to nie jest dużo. Dużo się zarabia, jak się z graczami gra, bo tak solo to, to słabo się zarabia. Dobra, jeszcze zobaczę jakiś wyścig. Hmm, co to jest? Tropical Dash, tutaj niestety off-road, ale Bloxywood Circuit to był najlepszy wyścig po Around the Map. On oczywiście był troszeczkę trudniejszy tam na początku, przynajmniej te denerwujące zakręty, które dosyć mocno, no, zmniejszały prędkość, czasami się wywalałem daleko. Więc trzeba zacząć. Okej, pierwszy checkpoint. No i właśnie w tym miejscu często miałem tak, że gdzieś poza w ogóle wylatywałem o tu na przykład. Okej. Tu nie lubię też strasznie tego zakrętu. Ten jest w miarę okej. Let's go, let's go. Teraz osiągam prędkość, no i teraz trzeba będzie troszeczkę się zwolnić, żeby łatwiej po prostu ten zakręt pokonać i nie marnować czasu, e, jeżdżąc po jakichś offroadach, wiadomo. Oj, dobra. O tak po tym hamulcem ręcznym. Tutaj nie ma chyba za bardzo driftowania w tej grze poza tym hamulcem ręcznym, który za bardzo skręca i też strasznie prędkość spada. Ja bym wolał taki delikatny drift. Na takim zakręcie, no bez przesady. Aż tak, e, nie jest potrzebny. Dobra.
Ja normalnie mogę w taki sposób to zrobić. I mało mi prędkość spada. Okej. No i co, to już jest oczywiście koniec tego wyścigu. No dobrze, no jest okej. Myślę, że jest całkiem okej. Teraz jeszcze porównam sobie, porównamy sobie Porsche z B M W na Drag Racing. Będziecie mieć zaraz podzielony ekran i tutaj idealne porównanie, co lepiej pokona. I okej, być może B M W ma lepszą prędkość maksymalną, za to Porsche startuje wyraźnie szybciej i wygrywa w Drag Race'ie. Bardzo dziękuję za uwagę oraz oglądanie tego filmu. Jeśli on Ci się spodobał, to strzel łapkę w górę pod tym filmem, wtedy więcej osób się dowie na temat tego filmu. I jeśli jeszcze tego nie robisz, to zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, bo wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się naprawdę bardzo często.